Lublin, 23 lutego 2017 roku. Jesteśmy przy ulicy Lipińskiego w Lublinie, w dzielnicy Czechów Południowych. Wiatr rozwiązał problem smogu. To smog wziął się za miejsca postojowe. Tu jeszcze w ubiegłym tygodniu parkowało średnio 10 samochodów, głównie tych korzystających z możliwości zaopatrzenia w artykuły pierwszej potrzeby. I ktoś nagle wpadł na pomysł, żeby postawić znak, który za chwilę Państwu pokażę, i wysłanie Straży Miejskiej do egzekwowania wynikających z niego zakazów. Szkopuł polega na tym, że po pierwsze wcześniej za pieniądze publiczne wykonano te miejsca postojowe, zerując zresztą wjazd do poziomu ciągu jezdnego, po czym postawiono znak zakazu postoju i zatrzymywania, a następnie zlecono Straży Miejskiej działania egzekucyjne w postaci zakładania na koła samochodów blokad i wystawiania mandatów. Każdy, kto ogląda ten materiał, zgodzi się ze mną, że jest to absurd. Wydać publiczne pieniądze na wykonanie miejsc postojowych zgodnie z literą prawa i rozsądkiem, a następnie wprowadzić zakaz korzystania z tych miejsc, co tak na dobrą sprawę dotyczy nie tylko tych, którzy się zaopatrują, nie tylko tych, którzy prowadzą tu działalność gospodarczą, ale również i mieszkańców tego skądinąd miejskiego obiektu. A ten znak, drodzy Państwo, który zakazuje postoju i zatrzymywania w miejscu o szczególnych potrzebach, bo tu nie ma gdzie palca włożyć, w dzień, czyli w czasie, w którym większość mieszkańców jest w pracy. Więc ktoś wpadł na pomysł, żeby przy tych ograniczeniach i braku możliwości postojowo-parkingowych postawić taki oto znak przed wykonanymi za publiczne pieniądze miejscami postojowymi i egzekwować wynikające z niego konsekwencje. Więc pytanie jest, na jakiej podstawie dokonuje się zakazu korzystania z wykonanego wcześniej za pieniądze publiczne miejsca, w którym każdego dnia mieściło się 10 samochodów. Andrzej Filipowicz, członek Rady Dzielnicy Czechów Południowy.